Siemaneczko, z tej strony Agaciastaaa, witam Was serdecznie na moim kanale w filmie, który obiecałam Wam w poprzednim filmie. W tym filmie, w którym ocenialiśmy z Sakerem moje stylizacje, w sensie on oceniał i Wy. Tam powiedziałam, że nagram drugi film, taki bardziej merytoryczny, jeżeli chodzi o tą współpracę ze stylistką mody. Używam słowa współpraca, ale to nie jest współpraca i to chcę zaznaczyć na początku, bo jak mówię współpraca, no to wiecie, chodzi mi o to, że no nie wiem, jeżeli jesteście w sklepie i kupujecie coś od kogoś, no to w pewien sposób współpracujecie, ale to nie ma nic wspólnego z byciem influencerem i to chcę tutaj właśnie zaznaczyć, bo wiem, że trochę ten nasz świat influencerów przeszedł tym, że za wszystko trzeba płacić i tak dalej, i tak dalej. Ja wychodzę z takiego założenia, że to, że ja jestem właśnie influencerem, to jest w głównej mierze szczęście, które mnie spotkało. Oczywiście też połączone z działaniami ukierunkowanymi na te działania w sieci, ale za to właśnie, że to jest szczęście, ja czuję taką powinność się trochę światu odwdzięczać, dlatego no nie mam problemu z tym, żeby dzielić się swoją opinią na temat usług ludzi, którzy robią po prostu dobrą robotę. Każdy kiedyś zaczynał i ja uważam, że jeżeli ja mam te zasięgi, to ja chcę wspierać tych twórców, którzy po prostu robią dobrą robotę, bo mi samej byłoby miło. No i oczywiście tak, tak będzie wyglądał ten film, że ja strasznie dużo gadam, ale jak mam już okazję do Was gadać, to lubię się rozgadać, więc yy, wybaczcie mi, zaraz przejdę do konkretów, więc mm, będę mówiła, że współpraca z Magdą, ale to nie jest współpraca yy, ani barterowa, ani płatna, to ja Magdzie zapłaciłam i o tym też będziemy yy, właśnie mówić. Ale dlaczego zdecydowałam się w ogóle na współpracę ze stylistką mody? Ten pomysł się narodził, um, tak się stopniowo rodził, bo coraz częściej miałam takie momenty, że mój ubiór wpływał bardzo źle na to, jak ja się ze sobą czuję. To była taka jedna rzecz, tak jak na przykład mój trądzik, który okropnie zaniża mi samoocenę, jest dla mnie bardzo trudnym tematem. Tak powoli właśnie zaczęło się dziać tak, że mój ubiór robił to, że ja budziłam się z miarę spoko humorem i na przykład ubrałam się fatalnie, bo nie wiedziałam, jak się ubrać i momentalnie się czułam taka, wiecie, jakby zaniedbana, nie potrafiłam tym ubiorem w żaden sposób tego humoru sobie poprawić, nie potrafiłam podkreślić tego, co powinnam, swoich atutów i odbierało mi to po prostu pewność siebie i to się tak zbierało. I to wiecie, czasami to było na co dzień, często było tak, że na przykład były jakieś eventy, chcąc nie chcąc obracamy się w takim towarzystwie, gdzie czasami trzeba ubrać się troszkę lepiej, czy to jakaś właśnie gala, czy teraz byliśmy na High League'u, czy jeździmy na Fame M M A, czy są jakieś wydarzenia. No tam ludzie mocno stawiają na tą modę i miałam tak, że ja totalnie nie wiedziałam, co ja mam założyć, żeby, wiecie, pasować, ale to też nie chodzi o to, żeby się wpasować właśnie w tłum, tylko żeby samemu się czuć dobrze. Nie potrafiłam tego zrobić i stwierdziłam, że skoro coś naprawdę źle wpływa na moją samoocenę, a ja mam możliwość to naprawić, to chcę spróbować.
To był jeden, i to było takie moje postanowienie na ten rok. Chciałam sobie zrobić taki prezent w tym roku, bo zawsze, wiecie, zawsze jest, yy, są ważniejsze wydatki niż my sami, ale stwierdziłam, że to będzie taki prezent ode mnie dla mnie i że właśnie w tym roku sobie to zafunduję. No i wyszło tak, że w sumie na początku tego roku udało się to moje małe marzenie, mój cel spełnić. Drugi powód był taki, że ja również nie jestem za tym takim konsumpcjonizmem, z takim napędzaniem rynku i kupowaniem bardzo wielu ciuchów i mnie samą to zresztą zaczęło męczyć, w sensie ja y, czułam się bardzo przytłoczona tym, że ja mam tak dużo rzeczy w szafie i pewnie to, co y, większość z Was dobrze kojarzy, czyli z szafy Ci się wysypuje, a Ty nie masz co ubrać, nie masz rzeczy, w której czujesz się dobrze. I u mnie też tak było, że przez to, że ja totalnie nie wiedziałam, jaki ja mam styl, jaki powinnam mieć ten styl, w czym ja się dobrze czuję, w czym ja dobrze wyglądam, to ja po prostu bardzo impulsywnie robiłam zakupy. Byłam w galerii, zwróciłam uwagę, że coś na manekinie super wygląda, stwierdziłam, że dobra, kupuję to, tym bardziej, że na przykład, o nie wiem, to jest bluzeczka za czterdzieści złotych, więc co to za wydatek, kupuję, kupuję, kupuję. I wiecie, zdarzało się tak, że ja coś sobie kupiłam i po pół roku znajdowałam to w szafie z metką jeszcze. I zaczęłam się tak na siebie wkurzać, że ja tak robię, ale z drugiej strony cały czas miałam to poczucie, że ja się nie mam w co ubrać. Więc jeżeli tylko widziałam coś ładnego, to to kupowałam. A potem się okazywało, że totalnie nie jestem w stanie z tego z niczym połączyć, że to się mi nadaje na jedną, jedyną okazję i na co dzień wciąż nie mam w co się ubrać. I stwierdziłam, że ja nie chcę tak robić, że ja chcę wiedzieć, w czym ja mam chodzić i chcę mieć w szafie takie ubrania, które właśnie będą neutralne i które będą mi służyły przez wiele lat, żeby właśnie nie robić tych impulsywnych zakupów, tylko mieć swoją bazę i po prostu z niej czerpać, bo y, już pomijając właśnie y, temat ekologii, bo pewnie wiele osób mi zarzuci, że mówię o ekologii, a później będę Wam pokazywała y, najtańsze rzeczy z sieciówek, to już pomijając nawet ten aspekt, jeżeli on do kogoś nie przemawia, to ja też nie będę przekonywać, ale sam po prostu aspekt mój finansowy, że y, robiły się takie małe wydatki na rzeczy, których tak naprawdę ja nie potrzebowałam i to były te główne powody, dla których zgłosiłam się y, po prostu po pomoc. Jak trafiłam na Magdę? Na moim Instagramie, na story zapytałam Was o pomoc, czy znacie jakieś stylistki mody, no bo ja totalnie jakby nie byłam z tego świata, więc nie miałam pojęcia. I kilka osób poleciło mi różne tam dziewczyny, takie bardzo już powiedzmy, które stylizują gwiazdy, więc to ono jakby odpadło, bo też wiedziałam, że to na pewno będzie bardzo drogie finansowo i też trudno będzie mi się po prostu dostać do takich osób, no bo one raczej już są stricte nastawione na takie gwiazdy telewizyjne. Ale moja serdeczna, nie wiem, Patty, czy mogę Cię tak nazwać, ale zaryzykuję, z Patrycją to jest śmieszne, że no, taka bratnia dusza, można tak powiedzieć. Znamy się tylko przez Instagram, chociaż za niedługo poznamy się na żywo w końcu.
E, znamy się chyba od pięciu lat na tym Instagramie i ta nasza znajomość, mimo że nigdy nie była, nie spotkałyśmy się w rzeczywistości, no to jest taka, taka totalnie szczera i tak jakbyśmy były po prostu gdzieś tam połączone czymś. Patty właśnie poleciła mi Magdę, bo po prostu znają osobiście i wie, że Magda jest świetną specjalistką. No a jako że ja Patty właśnie bardzo ufam, znam ją na tyle, że wiem, że po prostu nie poleciła mi kogoś, kogo nie jest pewna, no to napisałam do Magdy. Magda powiedziała, że może się tym zająć, że z wielką <laughs> chęcią zresztą to zrobi. No i pierwszy proces wyglądał tak, że wypełniłam ankietę. Wyślę Wam, w sensie wstawię Wam tutaj, jak ta ankieta wyglądała. Bardzo mi się już to spodobało, bo no wiedziałam, że to serio ma być dopasowane do mnie, że to nie będzie takie, że okej, teraz w modzie jest to, więc ubiorę Cię właśnie w to. Tylko tam bardzo mocno musiałam podkreślić, dlaczego ja chcę zmienić ten ubiór, do czego on mi jest potrzebny, czy to jest, wiecie, na przykład praca, no bo niektóre osoby, jeśli pracują w biurze, no to wiadomo, że więcej będzie takich stylizacji biurowych i tak dalej, i tak dalej. Więc wypełniałam taką ankietę. Drugim etapem było zrobienie zdjęć moich ubrań, czyli przegląd szafy. Właśnie to jest kolejna usługa, bo można różne usługi po prostu u stylistów wykupić. Ja sobie wykupiłam także tą usługę przeglądu szafy i to polegało na tym, że zrobiłam Magdzie po prostu zdjęcia rzeczy, które mam i które chcę zachować. No i całe szczęście, chwilę przed tym procesem byłam dziesięć dni na izolacji, więc zdążyłam posprzątać calutką chatę. I jednym z etapów było wywalenie z szafy po prostu wszystkiego, bo ja już, tak wiecie, dużo emocji też z tym, że ja nie pojechałam na wakacje, ja miałam jechać, ale miałam pozytywny test, bla, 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 bla. Dużo emocji się we mnie zgromadziło i postanowiłam je wykorzystać w tym, że ja muszę oczyścić przestrzeń wokół siebie i zaczęłam właśnie od swojej szafy i naprawdę bez żadnych skrupułów podzieliłam sobie tak worek na rzeczy, w które chcę, w których chodzę, które lubię, worek rzeczy, które są y, zniszczone, stare, do wyrzucenia, po prostu, które się już nie nadają i worek rzeczy, które po prostu można odsprzedać, bo są w dobrym stanie, y, no ale mi się nie podobają, ja się w nich źle czuję. I bez żadnych skrupułów po prostu wywalałam to wszystko i na szczęście mało rzeczy stosunkowo było do wyrzucenia, to może były jakieś trzy takie rozciągnięcie, rozciągnięte czy dziurawe bluzki. Trzy wory ubrań y, poleciały na sprzedaż, do jakby część też y, oddaję potrzebującej znajomej, tam niektóre rozmiary dla niej pasują, resztę rzeczy po prostu sprzedaję, więc to jest super, że po prostu te ciuchy będą miały drugie życie, no bo ja ich nie jestem w stanie wykorzystać i to była moja głupota, ale cieszę się, że no, ja z tego mam jakiś grosz, nie wyrzucam ich na śmieci i właśnie nie napędzam tego takiego, wiecie, że cały czas nowe, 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 tylko ktoś będzie mógł sobie w tych ciuszkach pochodzić. No i została mi tak naprawdę bardzo mała ilość, tak myślę, że jedna trzecia z mojej szafy mi została, no więc tych zdjęć stosunkowo nie było dużo. Wysłałam Magdzie te zdjęcia i ona na podstawie tych rzeczy zaczęła tworzyć dla, dla mnie stylizację. Na początku właśnie w formie po prostu kolaży. Łączyła mi rzeczy, które ja mam, z rzeczami, które musimy kupić. No i spotkałyśmy się w zeszły piątek w galerii handlowej Janki.
Najpierw na kawkę posiedziałyśmy z pół godzinki, porozmawiałyśmy właśnie jeszcze, żeby zastanowić się nad tym, czego szukamy, czego potrzebuję i tak dalej, i tak dalej, jakie mam kryteria. A jeszcze bardzo ważna rzecz, że yy, musiałam określić budżet, jaki chcę mieć na te zakupy, no bo wiadomo, że każdy ma zupełnie inną sytuację materialną i jedna osoba będzie chciała na te zakupy przeznaczyć na przykład dziesięć tysięcy i będzie chciała um, już postawić na, na przykład na takie markowe rzeczy, wiecie, że nie torebka z sieciówki, tylko no na przykład jakiś, nie wiem, Louis Vuitton czy coś. No ale to może za dziesięć tysięcy to jednak byłoby słabo. Ale wiecie, o co chodzi, że no po prostu każdy musi to dopasować do siebie i to jest fajna opcja. I nie pytałam Magdy, czy gdybym jej powiedziała, że na przykład mam pięćset złotych, czy ona byłaby w stanie mi jakoś pomóc. Ja ustaliłam, że taki maks, którego nie chcę przekraczać, to są trzy tysiące złotych na te zakupy. No z tego względu, że po prostu te dwa wory y, ubrań wiedziałam, że się ich pozbyłam, że na nich też zarobię, będę miała z tego kaskę, jeśli je sprzedam. No i wiedziałam, że ta moja szafa potrzebuje fundamentalnej odnowy i że ja chcę ten mój styl po prostu ułożyć na nowo. Dlatego byłam po prostu otwarta, że okej, to będzie duży wydatek, bo to jest naprawdę dla mnie duży wydatek, bo ja sobie kontroluję budżet domowy i mam określoną kasę, jaką chcę w każdym miesiącu przeznaczyć na swoje oszczędności, na inwestycje, teraz już na spłatę kredytu i to wszystko. I te trzy tysiące zaburzyły mocno mój budżet, ale uznałam, że to jest taki prezent ode mnie dla mnie. W zeszłym roku miałam ogromny boom finansowy w swoim życiu, bardzo mocno się rozwinęłam, a tak naprawdę mało sobie podarowałam za to, bo ani nie poleciałam na żadne wakacje, miałam na nie lecieć, ale się nie udało. Ubolewam nad tym. Ani nic sobie ładnego nie kupiłam, ani właśnie nie zrobiłam jakiejś takiej rzeczy, wiecie, typowo dla siebie, więc stwierdziłam, że to będzie ten prezent dla mnie i po prostu w siebie te pieniążki zainwestuję. Więc wydałam, więc ustaliłam, że będą to trzy tysiące złotych. I ku mojemu zaskoczeniu, miłemu oczywiście, udało nam się zmieścić w dwóch tysiącach złotych. Za całość zapłaciłam właśnie niecałe tysiąc dziewięćset złotych, więc to bardzo miła niespodzianka, no bo już się nastawiałam, że nie będzie tych trzech tysięcy. Ale jeżeli mówimy już o finansach, to teraz Wam powiem, że Magda za tą usługę wzięła ode mnie tysiąc złotych i to właśnie się liczy jako te wspólne zakupy, jako przegląd szafy i dojazd, z tym, że nie wiem, czy za dojazd właśnie nie muszę jej dopłacić, bo y, jeszcze czekam na jej numer konta i szczegóły, ale tysiąc złotych to na pewno są zakupy i szafa i nie wiem, czy właśnie jeszcze za dojazd, no bo, bo Magda nie jest z Warszawy, więc możliwe, że jeszcze to mi tutaj dojdzie, no ale to jest taki koszt, no więc jakby ze wszystkim już spięłam się w trzech tysiącach złotych, już z mm, wypłatą dla Magdy. No i ja, ja jestem bardzo szczęśliwa, ale tak jak mówię, no dla kogoś to może być bardzo duża kwota, yy, ale myślę, że po prostu możecie jak najbardziej podać, że na przykład macie osiemset złotych I stylistka spróbuje, no zresztą to ma być indywidualne, to tak jak jest z dietą, jeżeli się zgłasza do mnie podopieczny, to u mnie w ankiecie do diety jest taki podpunkt, ile chcesz wydawać na pieniądze, czy stać Cię na rzeczy droższe w stylu łosoś, w stylu awokado, czy opieramy się na rzeczach tańszych, czyli buraki, ziemniaczki i tak dalej. No i każdy to po prostu określa, więc wydaje mi się, że jeżeli to jest indywidualna usługa, to tak samo to tutaj po prostu będzie działało. No i jeżeli chodzi o same zakupy, no to to w ogóle było niesamowite przeżycie, bo wiecie, no ja właśnie jestem taką osobą, że ja się nie znam na modzie, nie znam się na stylu, nie potrafię też e, dobrać czegoś do siebie, więc ja ogólnie nie lubiłam zakupów, zakupy mnie zawsze bardzo męczą, ja nie jestem taką, wiecie, typową kobietą z memów, że właśnie idę na zakupy, a stary gdzieś tam stoi i trzyma mi e, torbę z zakupami. To nie jestem ja, bardzo rzadko chodzę na zakupy i kocham właśnie internet za to, że można sobie zamawiać różne rzeczy y, online, bo na zakupach boli mnie głowa i o, strasznie mnie to męczy, po prostu bardziej mnie to męczy niż trening, naprawdę. Wiecie, upocony człowiek, trzeba ściągać te wszystkie rzeczy, to się wszystko brudzi, wszystko jest brudne z antyperspirantu, z makijażu, w ogóle ubierasz te rzeczy właśnie. Najgorsze są białe bluzki, potwierdźcie to dziewczyny, jeśli się przymierza białą bluzkę, to tam już jest szesnaście odcieni podkładów innych kobiet i jeszcze dochodzi twój, bo sobie cały po prostu makijaż z twarzy zmywasz. No tragedia, strasznie nie lubię takich zakupów. A z Magdą, wiecie, ja weszłam i po prostu jak, to, to było takie cudowne, że Magda mówi, dobra, to idziemy i po prostu ona przechodziła i tak, trz, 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 to bierzemy, to bierzemy, to bierzemy, tego nie, tego nie, to bierzemy, a ja tak, wiecie, patrzę i to po prostu minęły dwie minuty i Magda już cała taka, wiecie, obładowana tymi rzeczami. Ja też, bo potem jak już jej, jej się skończyły ręce, to mnie obładowywała. No i chwila, moment i poszłyśmy do szatni z, nie wiem, mnóstwo rzeczy. Na szczęście byłyśmy, proszę tutaj mi wybaczyć, ale byłyśmy w godzinach dziesiąta, dwunasta w galerii, więc nie było ludzi, także mogłyśmy do tej przebieralni iść, bo były pustki, także nikogo nie blokowałyśmy. No i mierzenie. I to było dla mnie takie zdumiewające, że jak Magda brała te rzeczy z, z, z gdzieś tam ze stojaków, z wieszaków, to miałam takie, że no sama bym tego nie wzięła, nie? Że tak nie czułam, że w ogóle nie byłam też sobie w stanie wyobrazić, jak ja będę w danej rzeczy wyglądać. I nagle jestem w przebieralni, ubieram pierwszą rzecz, Magda mówi, dobra, to połącz z tym, ubieram tą rzecz i wow, nie? I pierwszy uśmiech, i ten uśmiech mi nie schodził z twarzy przez całe te trzy godziny, jak byłyśmy w galerii. To, to właśnie jest dla mnie takie niesamowite i ja to kocham w ludziach i kocham to, że my jesteśmy tak różni, że ja się totalnie właśnie nie znam na modzie, ale jest taka Magda i jest pewnie, mam nadzieję, że jest dużo takich Magd, że każdy będzie mógł sobie taką Magdę właśnie poznać.
e, która ma po prostu taki, taki rentgen w oczach i ona wie dokładnie, w czym ja będę dobrze wyglądać, że tak potrafi sobie to wyobrazić. To jest dla mnie piękne, tak samo uwielbiam to w artystycznych duszach. Ja na przykład jestem antymuzyczna, nie umiem malować i w ogóle. I dla mnie to jest takie zdumiewające, kiedy ktoś to potrafi, kiedy ja mogę wejść w jego świat. I właśnie u Magdy to było, że ja byłam taka zdumiona i byłam taka szczęśliwa. Mnie tak właśnie, od kiedy się tak otworzyłam w ogóle na świat, na innych ludzi i nie traktuję tego, że ktoś jest ode mnie lepszy jako powód do tego, żebym ja była zakompleksiona, tylko tak właśnie chłonę z tego, to to mnie tak po prostu niesamowicie yy, fascynuje. No i tutaj właśnie tak miałam, że ja mówię, Magda, w ogóle jak, jak to jest możliwe, że ona bierze... Właśnie wzięła mi y, zielone szpilki i zieloną czapkę i do tego marynarkę, nie? I ja mówię, no na bank, nie? I ubieram i mówię, wow, nie? Naprawdę każda stylizacja, y, może była jedna taka, że rzeczywiście pomyślałam, że średnio, ale Magda też stwierdziła, że jak zobaczyła ją na mnie, że to jednak nie jest to, że pójdziemy w coś innego, ale ja przymierzyłam łącznie stylizacji tam może, nie wiem, z trzydzieści czterdzieści na tych zakupach i przysięgam, że każda była taka, że ja byłam od ucha do ucha uśmiechnięta i zakochana w sobie. To jest w ogóle piękne dla kobiet, bo jesteśmy zakompleksione, każda z nas ma jakiś kompleks i większość z nas ma o sobie dużo gorsze mniemanie niż powinna. Oceniamy się dużo gorzej niż jest naprawdę, nie potrafimy się realnie ocenić, tylko każda z nas po prostu zaniża sobie sama tą samoocenę. Ja też tego doświadczam, mimo że moja pewność siebie już się bardzo rozwija i bardzo mocno nad tym pracuję, to tutaj ja po prostu na siebie patrzyłam i mówię, Boże Agata, jak ty zajebiście wyglądasz, nie? Że w ogóle dopasowała do mojej figury, no. O, i też sama Magda w ogóle, ona mówiła bardzo dużo rzeczy miłych, więc to było no, wspaniałe przeżycie. Ja naprawdę teraz jak o tym mówię, to jest trzy dni po tym, jak się spotkałyśmy, ja dalej jestem tak pozytywnie naładowana. E, no i konty, kończąc już, już praktycznie ten wywód tutaj w tym filmie, przeplatałam Wam te wszystkie właśnie stylizacje, numery referencyjne, e, bo no, no, chciałam po prostu to wpleść, żeby jak w jak najkrótszym czasie zmieścić te wszystkie rzeczy, dlatego robię to równocześnie, mimo że może to nie ma takiego ładu i składu, ale wybaczcie mi. No ale jeżeli macie jeszcze jakieś właśnie pytania, czy to do usługi Magdy, czy do tych rzeczy, które kupowałyśmy, czy do moich decyzji i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście pytajcie w komentarzach, ja postaram się na wszystkie te wasze pytania odpowiedzieć. No i jeżeli tylko macie możliwość, to bardzo Wam polecam zrobić sobie taki prezent. Ja właśnie powiedziałam wszystkim kobietom w moim otoczeniu, moim przyjaciółkom, mojej szwagierce, mojej siostrze, mojej mamie, że jeżeli tylko wyrażą chęć, to ja im na urodziny chcę sprawić taki prezent, bo to jest no, świetne przeżycie. To jest takie takie naprawdę podbudowujące. I może ktoś powie, że nie powinniśmy tej samooceny budować na rzeczy powierzchownej, bo to jest tylko ubiór. I jasne, ja się zgodzę, ale z drugiej strony, czy nie jest tak, że właśnie ten zły ubiór psuje nam tą samoocenę? Więc jeżeli możemy działać na wielu frontach, ja nie mówię, że to ma być jedyne, że ja się ładnie ubiorę i ja nic więcej nie mam do zaoferowania i ja tylko na tym opieram samoocenę, to nie, absolutnie nie. No bo to jest rzecz nabyta i tak naprawdę w każdej chwili można ją stracić. Ale jeżeli pracujemy nad tą podstawą, nad tą, żeby się po prostu y, kochać, wiecie, jak jesteśmy nago, zmęczone i tak dalej, i tak dalej, i nie mamy tych wszystkich ozdób, to warto sobie dodawać takie rzeczy. No, warto sobie zrobić ładne włoski, y, pójść do spa, pójść do kosmetyczki i tak dalej. No wszystko, co nam służy, to czemu mamy sobie tego nie robić? Ja jestem za tym, żeby sobie właśnie pomagać, jak tylko możemy. E, no i cóż, ten film znowu będzie zupełnie inny niż ten poprzedni w ogóle. Stwierdzam, że mój kanał to jest taki straszny miszmasz, ale yy, myślałam nad tym, czy to nie jest coś złego, ale z drugiej strony stwierdziłam, że to jestem ja, że ja jestem takim wielkim miszmaszem, ale ja to w sumie lubię i yy, ja taką się pokazuję, czy na Instagramie, czy właśnie tutaj. I skoro wy tutaj jesteście, no to znaczy, że to, to jest fajne, że w sensie, że ktoś chce to oglądać i to chyba nie jest nic złego, a ja też no nie chciałabym po prostu być sztuczna i oczywiście pewnie byłabym w stanie robić filmy takie idealne, wymuskane i tak dalej, ale to nie jestem ja i prędzej czy później pewnie mi by się odechciało albo wy przestalibyście czuć, że to jest autentyczne. No a fajnie być autentycznym, tak sobie myślę. No, yy, tak jak mówię, jestem bardzo naładowana pozytywnie i w ogóle fajny czas jest teraz i czuję bardzo dużą wdzięczność za to, za wszystko, co się dzieje wokół mnie i jak już tutaj jesteście w takim trochę sentymentalnym filmie, to chciałam Wam naprawdę z całego serca podziękować. Wiem, że youtuberzy zawsze dziękują i mówią, że, no, że, że to dzięki Wam, bla, bla, bla. Ale naprawdę tak jest, w sensie to, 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 żaden, to żadna ściema, że no my twórcy jesteśmy tutaj dzięki Wam, a ja mam to ogromne szczęście, że otaczają mnie właśnie tutaj w internecie ludzie naprawdę bardzo życzliwi i oczywiście nie, nie żyję w bańce, że nie ma hejtu i w ogóle wszyscy mnie kochają, ale też nie o to chodzi. Ale te osoby, które tu są, są tak życzliwe, są tak dobre i ja mam taką ogromną wiarę i taką nadzieję, że my jesteśmy w stanie naprawdę dużo fajnego razem zrobić i ja Wam bardzo za wszystko dziękuję, naprawdę za każdą życzliwość. Z całego serducha to doceniam i życzę Wam super dnia, trzymajcie się i buziolce.